Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Sabina Palluch i zostałam nominowana do nagrody Osobowość Polonijna Roku imienia Edyty Felsztyńskiej. W tym krótkim filmie chciałabym Państwu zaprezentować moją osobę oraz pokrótce przedstawić moje ostatnie dwanaście lat aktywności na emigracji w Niemczech. Jestem rodowitą góralką, urodziłam się w Żywcu oraz pierwsze trzydzieści lat mojego życia spędziłam w Polsce. Jestem absolwentką prawa na Uniwersytecie Jagiellońskim oraz Śląskim, studiów magisterskich oraz doktoranckich. Jestem prawnikiem, ekonomistą, tłumaczem sądowo-policyjnym języka niemieckiego oraz zarządzam przychodnią stomatologiczną mojego męża. W dwa tysiące jedenastym roku postanowiłam poznać nowe, piękne zakątki naszej Europy i tak wylądowałam w Niemczech, czyli w mieście Emmerich nad Renem. To, co zastałam na początku, skłoniło mnie do pracy nad pozytywnym wizerunkiem Polaków, czyli tym prawdziwym, pozbawionym uprzedzeń i resentymentów. Od dziewięciu lat jestem w drugiej kadencji przewodniczącą Integracyjnej Rady Miasta Emmerich, demokratycznie wybranego gremium, w którym staram angażować się na rzecz pełnego szacunku, równouprawnienia społecznego Polaków i obywateli różnych krajów. Organizując festyny kultur, wystawy, koncerty dobroczynne, czy chociażby prelekcje prezentujące Polskę od najpiękniejszej strony, staram się przybliżać prawdziwy obraz Polaków, mądrych, ciepłych, pracowitych Europejczyków, którzy wnoszą pozytywne wartości dla lokalnego społeczeństwa niemieckiego. Wychowanie wielojęzyczne dzieci, pielęgnowanie języka ojczystego stanowią również fokus moich działań. Jestem wykwalifikowanym mentorem czytania na głos w języku ojczystym. W niemieckich przedszkolach czytam dzieciom książki po polsku i z radością obserwuję, jak dzieci otwierają się, komunikując w języku ich emocji. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zostałam wybrana do pełnienia funkcji członka Landowej Rady Integracyjnej Nadrenii Północnej Westfalii. Jest to gremium lobbystów, którzy reprezentują interesy ponad trzech milionów ludzi, w tym ponad pół miliona Polaków. W ponad dwudziestopięcioletniej historii tego gremium jestem pierwszą Polką, która ma zaszczyt sprawować tą funkcję. Dzięki niej mam realny wpływ na politykę kraju, walcząc o uznanie potencjału ludzi z międzynarodową historią rodzinną. W ramach tej rady angażuję się również w pracę grupy roboczej do spraw międzynarodowych kobiet, walcząc o ich ułatwiony dostęp do rynku pracy, uznanie kwalifikacji zawodowych oraz zwiększony udział w życiu politycznym i społecznym.
Rozwój osobisty stanowi ważny aspekt mojego życia. Tą ideą zarażam również innych, organizując warsztaty rozwojowe dla kobiet. Uczę na nich głównie asertywności. Tak, bo bycie świadomą swoich umiejętności, dynamiczną, mądrą, uśmiechniętą Polką to po prostu moja dewiza. A propos rozwoju, ostatnio zaczęłam nową przygodę z dziennikarstwem. Niedawno zadebiutowałam z artykułem w kąciku porad prawnych w magazynie polonijnym. Na co dzień we wszystkim, co robię, wspiera mnie moja kochana rodzina. To nie tylko aktywna pomoc, ale i sporo wyrzeczeń, bo moja praca społeczna zajmuje mi niemało czasu prywatnego. Dlatego rzadko spotkasz mnie samą. Mój kochany mąż, moje trzy cudowne córki i wspaniały syn w asyście trzech kotów są dla mnie całym światem. Uczestnictwo w tym konkursie jest dla mnie wspaniałą przygodą i wyróżnieniem. Pozwala przede wszystkim popularyzować przebojowość i zapał, z jakim promujemy pozytywną markę Polonii na świecie. Jest to dla mnie również możliwość poznania wyjątkowych osób, z którymi łączy mnie wzajemne ogniwo. Nasze serce jest biało-czerwone. Dziękuję mojemu kochanemu synowi za pomoc w realizacji tego filmiku, a na koniec życzę nominowanym uczestnikom dużo powodzenia.